Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że nie przytłacza Was to, że ja się tak nie ekscytuję wszystkimi newsami oraz ceną Bitcoina. Podchodzę do tego bardzo delikatnie i bardzo spokojnie, ponieważ wiem, że emocje przy tradowaniu też nie są dobrym wskaźnikiem. I też bardzo Wam dziękuję za to, że macie taką aktywność pod filmami. Ale przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Czyli będziemy mówić o Bitcoinie, Ethereum oraz BNB. O altcoinach dzisiaj niestety nie powiem nic. Jedynie możemy sobie pogratulować tego, co się działo oczywiście z Bitcoinem, kiedy spaliśmy, czyli piękny wzrost do 48 tysięcy dolarów około, mniej więcej bardzo ładny rajd. I to była właśnie to był ten moment, w którym po tych newsach z Teslą wszyscy inni ludzie, co obejrzeli wiadomości, stwierdzili, że zainwestują w Bitcoina i trochę to potrwało parę godzin, zanim nie zaczęli inwestować. Później była delikatna korekta, delikatny spadek, czyli oczywiście ludzie, którzy chcieli zrealizować zyski, je zrealizowali, a ci, co kupili, teraz będą trzymać, tak jak Elon Musk nam mówił, i do góry. Dzięki też za sprostowanie, to znaczy sprostowanie, dzięki za wytłumaczenie tego, że Apple czyta się Apple, a nie Apple, bo to nie jest jabłko, ale dzięki. Będę się teraz poprawiał za każdym razem. Z ciekawych newsów jest to, że teraz weźcie to przeczytajcie poprawnie. Inveon Technologies Corporation, tak mi się wydaje, nie wiem, z Massachusetts, dali informację, że będą akceptować płatności w bitcoinach do montażu swoich solarów. To znaczy oni instalują panele słoneczne w Stanach Zjednoczonych i można zapłacić w bitcoinach, jeżeli chcecie. Super pomysł był, prawda? Poszli po prostu za Teslą i stwierdzili, że jest to spoko pomysł. Tutaj macie ich oficjalna informacja sprzed godziny. Tutaj Inveon founder and CEO akceptuje bitcoiny, aby rozwijać swój interes coraz bardziej. Bardzo fajnie, bardzo, bardzo się cieszę. Na pewno coraz więcej firm pójdzie w tym kierunku, a przy okazji Bitcoin stanie się coraz bardziej przydatny. No i niestety, tak jak wiemy, Bitcoin to król wszystkich kryptowalut, ma największą wartość, więc teoretycznie tylko wszyscy będą w niego inwestowali, a w inne alty no niestety nie. Tak samo ludzie się przerzucają z innych altów na Bitcoina i tak jak widać, no Ethereum nie radzi sobie za dobrze. Powiem wam, że jestem troszeczkę zawiedziony. Myślałem, że będzie trochę lepiej, no ale <laughs> jak to bywa, nie udaje się za każdym razem. Tutaj kolejny ciekawy artykuł, gdzie jakaś, nie wiem, Dion Rabuin, nie wiem, napisał parę takich ciekawych rzeczy, ale zaznaczyłem sobie te najważniejsze, czyli Tesla zainwestowała 1,5 miliarda dolarów w Bitcoina i to jest tylko 8% całych całych zasobów pieniężnych Tesli, tych pieniężnych, tych gotówkowych cash assets, prawda? Czyli całkiem rozsądnie, 8-10% swoich oszczędności walnąć właśnie w bitcoina, jak najbardziej. Z tym, że pamiętajcie, oni jakby pozbyli się dolarów na rzecz bitcoina, czyli te dolary teraz ma ktoś inny i jak co roku jest ta inflacja, która wynosi dużo więcej niż 2%, ktoś teraz tą kasę traci, czyli znowu te dolary powinny gdzieś zniknąć, więc teoretycznie znowu te osoby, które jakby sprzedały tego bitcoina, będą inwestować z powrotem albo w bitcoina, albo w złoto, albo coś innego, żeby tylko nie tracić tej gotówy, prawda? Tak samo tutaj mamy całkiem ciekawy cytat od pana Chapdelaina z FX Trading. Jak wam to przetłumaczyć? Dlaczego chcesz trzymać oszczędności w banku z negatywnym oprocentowaniem, gdzie rząd drukuje pieniądze z powietrza, tak naprawdę dodrukowuje pieniądze cały czas i przez to po prostu mamy taką inflację, jaką mamy. To chodzi o dolary, tutaj chodzi o Stany Zjednoczone, więc jak najbardziej wydaje mi się, że w Polsce, w innych krajach będzie podobnie, że po prostu jak są problemy finansowe, to po prostu rząd drukuje więcej pieniędzy i dlatego mamy chleb po 10 zł, a kiedyś był po 2 zł. Dla przykładu, prawda? Tutaj mamy wykres bitcoina do złota. Bitcoin ładnie poleciał 437% w górę, a złotą tylko 39%. No właśnie. Dobrze. Wiecie, o co mi chodzi, wiecie, co chcę przekazać, tak? Że bitcoin to bitcoin, tak. <laughs> Chciałem dzisiaj też powiedzieć o Binance Coinie, ze względu na to, że poszedł masakrycznie do góry i to nie jest żaden nagonka na to, żeby kupować tą monetę, tylko chciałbym o niej opowiedzieć w innym odcinku troszeczkę więcej, bo to jest coś innowacyjnego, na co nie zwracałem wcześniej uwagi dosyć mocno, bo generalnie to jest jedyny coin, którego tak naprawdę używam i go wydaję za każdym razem, jak traduję. I w ten sposób ten Binance Coin, on znika z rynku i przez to jest go tak jakby, może nie, że coraz mniej, bo on gdzieś tam musi znikać, do Binance'a trafia z powrotem, a Binance wynagradza walidatorów, czyli osoby, które jakby udostępniają swój komputer oraz zasoby BNB, żeby obliczać, wykonywać te operacje przelewów, tak? To coś jak kopanie, ale nie do końca. To jest trochę bardziej skomplikowane, więc wolałbym najpierw się przygotować, zanim będę mówił coś więcej, ale sam fakt, że BNB było warte naprawdę malutko, było warte dolara jeszcze 3 lata temu. Ja pierwsze BNB kupiłem chyba po niecałe 20 dolarów, a może 20, między 20 a 30 dolarów to na pewno. Potem dokupiłem za 40, co mówiłem w jakimś odcinku, że to jest dobra opcja na kupienie. No i teraz jak widać, cena poszła masakrycznie do góry. I powiem wam, że to jest jedna z tych monet, które mają taki potencjał, żeby spokojnie kosztowały przynajmniej 500 dolarów. To jest tak jakby moim takim okiem, patrząc w przeszłość, prawda? Bo dużo jest oczywiście coinów, które mają jakieś przeznaczenie, ale tak naprawdę ich nie wydajemy nigdzie, tylko je kupujemy, trzymamy i sprzedajemy i tak w kółko, a te monety się zużywa. Tych monet się używa. One na początku były w sieci Ethereum, ale potem stworzono Binance Network, co też jest bardzo, bardzo ciekawe. Możecie sobie poczytać na docs.binance.org na ten temat po angielsku niestety to jest, no a chyba że jest polski. A chyba nie ma. Ja przygotuję oczywiście odcinek osobny na ten temat, bo jest to bardzo, bardzo ciekawy temat. I niestety, ale tutaj ktoś ostatnio zadał mi pytanie, to może od razu odpowiem na nie, że kopać się tutaj nie da tej monety. Jest coś takiego jak walidator, czyli osoba, która kalkuluje wszystkie przelewy i tak dalej. I jest też delegator, delegator, czyli delegat. Delegat to jest coś jakby pomocnik tego walidatora. Niestety problem jest w tym, że jeżeli chcemy zostać walidatorem, czyli osobą, która to kalkuluje i tak dalej, musimy mieć przede wszystkim minimum 10 tysięcy BNB, co już troszeczkę wyklucza możliwość inwestycji, ze względu na to, że to teraz dużo kasy. Kiedyś to było 10 tysięcy dolarów, teraz to jest no 100 razy tyle. I może być tylko, czekajcie, żeby was nie skłamać, bo są dwie sieci, jest testnet i jest też mainnet. I w tej głównej sieci może być maksymalnie chyba 21 walidatorów, a w tej testnecie może być tylko 11. Więc osoba, która ma najwięcej, zalicza się do tej topki. Czekajcie, gdzieś to miałem tutaj. Gdzieś tutaj to było, wystarczy mieć komputer włączony, mieć te BNB i tak dalej, ale nie ma tutaj tego, gdzieś tu było podane. Straciłem, a nie, tutaj jest. 21 walidatorów może być na tym Binance Smart Chain. I jeżeli nie zaliczamy się do tych top 21 walidatorów pod względem ilości BNB w swoim wallecie, no to niestety wypadamy z gry i nie możemy być już walidatorem, ale możemy być delegatem. Delegat może się podłączyć z minimalną ilością jednego BNB do danego walidatora i dzięki temu możemy dostać jakiś udział w tym, w zależności ile mamy tych BNB, możemy dostać nagrodę za utrzymywanie tego. I tak samo czasami Binance wysyła jakby nagrody do wszystkich walidatorów, czy tam później się nimi dzielimy, tymi nagrodami i dzięki temu opłaca się być po prostu w tej sieci. Ale o tym w innym filmie, żeby was tu nie zanudzić. Przejdźmy do wykresów, bo tak jak widzicie, Ethereum nie radzi sobie najlepiej.
Sam założyłem sobie Twittera w ogóle, jakbyście chcieli, mam linka w kanale, także możecie sobie go znaleźć. Czasami będę coś tam wrzucał, jakieś screenshoty, jakieś opisy lub jakieś wpisy, ze względu na to, że no na YouTubie niestety jeszcze nie mam tej opcji dodawania postów, więc w przyszłości może będę to robił. I przerzuciłem się z Ethereum, sprzedałem dosłownie 1,5 Ethereum, żeby kupić BNB, bo akurat był lekki spadek. Wiem, że kupowanie na górce to nie jest najlepszy pomysł, ale wydaje mi się, że w przestrzeni roku to na pewno nie jest górka. Także jak uważacie? Ethereum nie radzi sobie najlepiej, troszeczkę byłem rozczarowany. Ok, było te 1821 dolarów, a fajnie to wyglądało, natomiast no, myślałem, że będzie dużo lepiej. Myślałem, że będzie naprawdę wystrzał w górę jakiś, ale no niestety nie wiem, co się dzieje. Ok, nawet tu nie będę nic rysował, bo nie sprawdziłem tego wcześniej. Jedynie co, to śledziłem ostatnio, co się działo. Tutaj jakiś taki trend spadkowy się zrobił zaraz po tym 1800, tak jakby wszyscy zrealizowali zyski w tym miejscu, już uciekają prosto pewnie do Bitcoina. Tutaj no z tych wykresów nic jakoś nie potrafię, nic nie wynika, albo w górę, albo w dół, no niestety. Litera M miało pójść w górę, miało pójść w dół, nie poszło w dół. Tak jak nic tu nie ma za bardzo sensu, tak jakby wszystkie trendy się teraz straciły, możemy tylko spojrzeć do w ogóle 5-minutowy wykres, ale na jednogodzinówce mamy trend spadkowy na MACD. To jest ten wskaźnik, pytaliście, on jest dostępny wszędzie w TradingView, także wystarczy go wpisać, jak będziecie go szukać i wtedy na pewno go znajdziecie. Jeżeli mamy spojrzeć na ten długoterminowy wykres, no to tutaj wybiliśmy się w górę, mamy ten trend wzrostowy, tylko że tutaj na tych średnich tutaj mamy trend wzrostowy, który trochę przyhamował, natomiast na MACD mamy trend spadkowy, więc też jeżeli RSI jest po środku, no to wtedy jest duża szansa na to, że jednak zaczniemy lecieć w dół. Będzie zmiana tego trendu. Jednak nie chcę tutaj być osobą, która jakby zabija całą możliwość, całą chęć tego wzrostu tutaj, żebyście sprzedawali. Wydaje mi się, że jeżeli wydarzy się coś nieoczekiwanego, jakaś firma przyjdzie i kupi Ethereum albo zacznie w niego inwestować, pompować kasę, no to wtedy zobaczymy wielki wzrost, zmianę trendu i teraz już jest wszystko możliwe. I tak samo, nie wiem, uważajcie na fake newsy, bo wydaje mi się, że dużo youtuberów zainwestowało w Ethereum i oni będą wam mówić, że Apple będzie kupowało Ethereum i Bitcoina i oni będą operować tymi kryptowalutami. Ja nigdzie nie znalazłem takich oficjalnych informacji, nigdzie po prostu są jakieś takie newsy, żeby napompować tą cenę chyba. Więc uważajcie na to, co słyszycie i to, co czytacie i gdzie to czytacie oczywiście. Jeżeli spojrzymy na wykres Ethereum do Bitcoina, no to widać, że po prostu cały czas mamy ten trend spadkowy tylko dlatego, że Bitcoin idzie sobie mocno do góry, a Ethereum stoi albo nawet spada w dół. Więc tutaj mieliśmy ten wyskok cenowy do 1800 dolarów. No i znowu lecimy w dół, więc jak najbardziej Ethereum traci na sile niestety. Tutaj był ten trend wzrostowy na MACD, ale niestety szybko, szybko się zmienił tutaj z powrotem na spadkowy, więc no, nie udało się. Jestem rozczarowany, jest mi trochę przykro, no ale takie są realia. Bitcoin jak najbardziej poszedł ładnie w górę. Tutaj się dzisiaj mocno bawiłem, próbowałem coś tradować, ale powiem wam, że nie wychodziło mi to najlepiej, więc olałem temat. Próbowałem tutaj w ogóle znaleźć jakieś wskaźniki, co tu się może dziać, gdzie tu się, co się będzie działo za niedługo, ale no tak, na 15-minutówce nabazgrałem tu pełno tych kurde linii, ale tutaj, tu się sprawdziło, poszedł ładnie w górę. Tutaj niestety, tutaj był ten top, w sensie najwyższy punkt, 48, 140, 134, all time high, gratulujemy. I od razu spadek na dół, oczywiście realizacja zysków, bardzo ładnie. Mogliśmy mieć nadzieję, że tutaj się zrobi trójkąt, ale poszło prosto w dół, więc jeżeli ktoś sobie to tak obczaił, żeby sobie to tak zrobić i widział, że jest spadek w dół, to mógł od razu sprzedawać i spadał, spadał, spadał. Więc no trzeba tutaj uważać, co się będzie działo. Tak samo próbowałem wyliczyć sobie, gdzie tu jest koniec tego trendu, nie trendu, tylko te progi Fibonacci. I jak widać, nawet się sprawdzały. Nawet się sprawdzały. Tutaj było 50%, później do góry i znowu na dół, odbiły się ładnie od zera. A nie, to zero to ja chyba zaznaczyłem. To nie, to dopiero tutaj miało być. Trzymały się tych linii, więc ogólnie gdzieś widziałem, zrobili ankietę, ile osób używa jakich wskaźników i jakie wskaźniki przy kryptowalutach są najtrafniejsze. I bardzo dużo ludzi oceniło, że Fibonacci Retracement i Fibonacci, ten drugi, jak on się nazywa? Fibonacci Trend-Based Fib. To jest trend-based, to jest właśnie to, co można na trzech punktach, sorry, na trzech punktach obliczyć i zobaczyć, gdzie mniej więcej uderza ten bitcoin, w sensie gdzie będzie się cofała ta cena. Względem wzrostowym, tak samo jak i spadkowym da się to obliczyć i im więcej ludzi tego używa, tym więcej ludzi po prostu będzie tak działało z tą ceną i jak widać, to się sprawdza bardzo często, bo zaznaczyłem punkt spadkowy Punkt maksymalny, nie, gdzie się zaczął trend, gdzie się skończył i minimalna cena, czyli tutaj, i później od tej pory mogliśmy widzieć, gdzie są te progi inwestycji, w sensie kupowania i sprzedaży, więc jak najbardziej to się sprawdzało, tylko że też musimy patrzeć moim zdaniem na inne wskaźniki, takie jak RSI, MSAD albo Stoch RSI, gdzie wam mniej więcej będzie mówiło, w którą stronę ta cena będzie szła. Więc teoretycznie, jeżeli teraz jesteśmy na jednogodzinówce, nie, na 15-minutówce, to jeszcze może on iść w górę, MSAD w górę, RSI się już cofa, więc ewentualnie teoretycznie tu mamy w górę, tu mamy w górę i tu mamy w górę, więc teoretycznie jest szansa na to, że zaliczymy 48 388, dajmy na to, i to będzie znowu all time high i później znowu zrobi nam się ten trójkąt wzrostowy kolejny, ogromny. Czekajcie, może ja to usunę. I jeżeli byłoby znowu 30, ponad 48 za niedługo, no to wtedy mielibyśmy ten ładny trójkąt wzrostowy, który by zwiastował albo wielki spadek, albo wielki wzrost, ale prawdopodobnie wielki wzrost. To będzie chyba wszystko na temat Bitcoina teraz. No a ja jednogodzinówce, jak widać, bardzo ładny trend wzrostowy. RSI jest całkiem ładnie na bezpiecznej pozycji. Stoch RSI będzie się zmieniał za chwilę, ale niestety MSAD nie wygląda całkiem dobrze, jest kanał spadkowy, tylko pamiętajcie, że to ma dosyć duże opóźnienie, więc jeżeli teraz byśmy poszli kolejną świeczką w górę, to dopiero zacznie się zamykać, bo trzeba też patrzeć na te linie na dole i one są coraz mniejsze, więc teoretycznie powoli idziemy w kierunku znowu trendu wzrostowego, więc jak najbardziej powinno to mieć sens. Tutaj miała być głowa z ramionami, nie wyszło. Nie wiem, co teraz będzie, czy to będzie może litera W. Wiecie, o co chodzi? Może tak być, 50 tysięcy przed nami, także jak najbardziej. <laughs> A co do BNB, BNB się bardzo łatwo traduje moim zdaniem, to znaczy przynajmniej dzisiaj miałem fajną okazję potradować sobie na 5-minutówce i jak dobrze zaznaczymy FIBO, to jak najbardziej jesteśmy w stanie znaleźć miejsca, w którym możemy kupować. Tak samo RSI bardzo nam pomaga, kiedy kończy się ten trend wzrostowy jakby, czyli jakby teraz mieliśmy spadek, to znowu mieliśmy możliwość sprawdzenia sobie, gdzie jest te RSI, bo tutaj było, jak widać, tu było wysoko, tu było wysoko i tu było wysoko, a cena się zmieniła diametralnie od 101 dolarów do 106, a potem do 116 dolarów prawie, tak, żeby nie skłamać, 116 dolarów. No i teraz czekamy, czekamy, zobaczymy, co się będzie działo dalej. Prawdopodobnie może nawet tu się zrobi litera W i polecimy w górę. No, miejmy nadzieję, że będzie fajnie. Żeby nie być gołosłownym. O, widzę, że Ethereum poszło do góry troszeczkę, właśnie jak gadamy. Przebiło się przez ten trójkąt. Zobaczmy na 15-minutówce. No, przebiło się w górę, także jest szansa, że zobaczymy może jakiś konkretny wzrost.
BNB parę dolców tutaj wpadło. Kupić tanio, sprzedać drogo, a jeżeli utkniemy i cena spadnie, no to wtedy bierzemy nowe, bawimy się dalej i czekamy, aż cena pójdzie w górę. Moim zdaniem cena będzie BNB szła tylko w górę, to znaczy głównie w górę. Możemy mieć oczywiście jakieś tam spadki, ale to są takie spadki, że 11%. Nie, to nie było 11%, to było 10%, czyli 10 dolarów, ale potem znowu z powrotem w górę. Śledzić trendy i tyle. Dobra, znowu się nagadałem, o Jezu, 20 minut. Dobra, dziękuję bardzo za to, że byliście ze mną na tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. I oczywiście zapraszam do komentowania, do lajkowania i subskrypcji kanału. Możecie też wpaść na Twittera, jak chcecie. Dziękuję, do zobaczenia jutro, mam nadzieję, i cześć.